Był to kolejny zwykły dzień w podziemiach, kiedy postanowiłem, że zwiedzę miasteczko Snowdin. Ale wy możecie za to, wiecie co zrobić? Zostawić łapę w górę pod tym odcinkiem, ponieważ im więcej łapek w górę, tym większe zadowolenie i tym bardziej rozwija się nasz kanał, więc drogi widzu, twoja łapka w górę naprawdę ma ogromne znaczenie. Tak samo jak twoja subskrypcja, inny widzu, który jeszcze nie subskrybujesz. Jeżeli klikniesz, to uda nam się wbić sto tysięcy i będziemy przeszczęśliwi. Tak więc lecimy sobie z Undertale'em, oczywiście tutaj, oczywiście już chowam myszkę, żeby nie było, i lecimy do gospody. Bo tutaj prowadzi gospodę siostra y, tej poprzedniej właścicielki, w sensie tej obok. Tak więc witam w śnieżnej gospodzie. Pierwszym hotelu w Snowdin. Jedna noc za osiemdziesiąt złotych. Chyba cię pogrze... <laughs> Ile? Ile? osiemdziesiąt złotych? Nie, no to jest chyba jakieś nieporozumienie. Możesz tu wrócić, kiedy tylko zechcesz. Mama mówi, że spanie może odzyskać życie, nawet powyżej maksymalnego poziomu. Co to maksymalny poziom życia? A, nie mogę tam wejść, nie ma tak lekko. Ja już chciałem się tutaj, wiecie, po prostu wepchnąć tam i wejść, ale widzę, że się nie da. Okej, dobra, ja, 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 ja. <laughs> Widzicie, tak właśnie wygląda cała wioska. Że tak powiem, troszkę ją skipnąłem, ale nie przejmujmy się. Bardziej powinienem się przejąć tym, że nie chciałbyś się dostać na drugi koniec miasta? Wypróbuj podśnieżnych tuneli. O, zostań, zostały efektywnie zaprojektowane. Okej, nice. Tamta panienka. Coś jest w niej niepokojącego. Że w niej? Już mój cynamonek nie jest najśliczniejszy. Króliczki są tak słodkie. Tichi. Wow, no to nieźle. Normalnie tutaj wszyscy... Okropne dzieciaki nękały tutejszego potwora, dekorując jego drzewopodobne nogi. Okej. Więc zaczęliśmy wszyscy dawać mu prezenty, żeby poczuł się lepiej. Oh my god. Teraz umieszczanie prezentów pod udekorowanym drzewem jest tradycją. Niezła tradycja. Okej, jest to drzewo. Niektóre prezenty są zaadresowane do, od Mikołaja do różnych lokacji. Okej. Yo, jesteś dzieciakiem, tak? Wiem to, bo masz na sobie koszulę w paski. Okej, całkiem mądre. Coś jest za tym drzewkiem? W ogóle chyba nie ma nic za tym drzewkiem. Tak to przynajmniej wygląda tutaj. Okej. U Grill Billy'ego. Chyba jedzenie będzie. To miasto ma, nie ma burmistrza. Ale jak jest jakiś problem, szkielet idzie do rybiej panienki, by go rozwiązała. Taka polityka. Jaka wsielanka tutaj, widzowie. Jest tak wesoło, że aż się boję. Okej. To miejsce wygląda całkiem przyjaźnie, chociaż nie do końca. Gdzie pozostała dwójka? Nie gram z tym dużym idiotą sam. On po prostu wygrywa. Okej. Jakieś potwory po prostu przyszły na piwo chyba.
Aha, okej. Okay. My, my. To prawda, że ludzie, ludzkie żarcie różni się od naszego? Ponoć może się przeterminować i gdy je zjesz, przechodzi przez całe twoje ciało. Obrzydliwe. Chciałbym go kiedyś spróbować. <laughs> A ten króliczek? Nieważne gdzie pójdę, jest tak samo, to jest to samo menu, te same osoby. Pomocy, chcę nowych drinków i g, g, g gorących gości. <laughs> Oh my god. Te psy należą do Królewskiej Gwardii, elitarnej jednostki wojskowej pod władzą Yundine. Jest nieuprzejma, głośna i bije każdego, kto stoi na jej drodze. Nic dziwnego, że dzieciaki chcą być jak ona, gdy tylko dorosną. Okej. Trochę dziwne. Pogadajmy jeszcze z tym koniem. W stolicy robi się trochę tłoczno, więc ponoć mają zaczynać się tu przenosić. My, my. Nie chcę patrzeć, jak nasza lokalna kultura zanika, ale z pewnością chcę popatrzeć, jak bogaczy z miasta z ślizgających się na tyłkach. Okej? Ta szafa grająca nie działa. Dziwne. Dobra, jeszcze mogę pogadać z barmanem w sumie. Trzy kropki, trzy kropki. Grills powiedział, że podałby ci szklankę wody, ale nie tyka tego typu rzeczy. Okej. Tam wejść? Nie możesz przejść przez te wyjście pożarowe, bo nigdzie się nie pali. Okej. Sprytne. Dobra, chyba tak mi się wydaje, że tutaj nic więcej już nie zdziałamy. To wszystko, co możemy zrobić. Nie ma potworki. Wszyscy się tylko śmieją i opowiadają żarty, próbując zapomnieć o naszym kryzysie. Posępność, przeludnienie, brak światła słonecznego. Dołączyłbym do nich, ale nie jestem zbyt śmieszny. Okej? Wszyscy wiemy, że podziemie ma problemy, ale i tak się uśmiechamy. Czemu? Nic nie możemy zrobić, więc po co się przez to smucić? Okej, to trochę smutne w sumie, że mają problemy. Możemy pójść na górę, albo możemy pójść jeszcze dalej. Dobra, pójdziemy na górę, bo wydaje mi się, że to będzie taka odnoga. Kamień z wąsem. Ach, być znowu młodym. Świat z pewnością był wtedy bez granic. Nie musisz mnie... Nie zmusisz mnie, żebym znowu był człowiekiem, prawda? Zagrajmy w ludzi i potwory. The hell? Ach, co za cudowne pukanie. Może jednak pocze- poczekam, słyszę jeszcze raz. Ach, cierpliwość się opłaca. Ach. Halo, otwierać! Dobra, nikt nie... Dobra, nikt nie otworzy mi raczej z tej chatki. To jakiś troll tam mieszka chyba. Wilczek. Cześć, panie wilczku. Czemu on zrzuca tam jakby lód? Hmm, dziwne, podejrzane troszeczkę. Dobra, chodźmy na górę. I tutaj mamy rzekę.
W ogóle jesteśmy cały czas w podziemiach, należy to pamiętać. Że jakby tutaj jest jasno, no bo tak po prostu jest, ale... Ja to mogę się w ogóle dostać? Halo, piesku, wilczku. Chyba nie da się z nim pogadać w żaden sposób, na to wychodzi. Dobra, to idziemy dalej zwiedzać wioskę. Bardzo piękna wioska, mamy bibliotekę, a w bibliotece mamy więcej potworów. Zobaczmy, co gadają. To spojrzenie w twych oczach. Jesteś kimś, komu trudno rozwiązać krzyżówkę, prawda? <laughs> Zgadza się. Uwielbiam pracować w gazecie. Jest tak mało do pisania, że po prostu wypełniamy ją komiksami i grami. Ale kozak! Kaszel, kaszel. Gdy byłam młodsza, nauczyciele dawali mi krzyżówki, gdy skończyły im się zadania. Myślałem, że one są stratą czasu, a teraz spójrz na mnie. Jestem najlepszą twórczynią krzyżówek w całych podziemiach. Miło. Cześć. Witamy w bibliotece. Tak, wiemy. Znak ma literówkę. Tak, serio? Biblio... Bibloi... Biblioteka. Faktycznie ma literówkę. Okej, dobra, spoko, ale... Miłość, współczucie, nadzieja. Mówią, że właśnie z tego składa się dusza potworów. Ale całkowita natura duszy jest nieznana. Mimo to ludzie udowodnili, że ich duszom nie potrzeba tych rzeczy, by istnieć. Kurde. Ponieważ potwory są głośne y, głównie z magii, ich ciała są dostrojone do ich duszy. Jeśli potwór nie zechce walczyć, jego defensywa zostanie osłabiona. Im okrutniejsze są zamiary przeciwnika, tym bardziej ich atak nas zrani. Dlatego też jeśli byt z potężną duszą to będzie pragnienia mordu, e, lepiej skończmy już ten rozdział. Historia potworów, część czwarta. Nie bojąc się ludzi, już ludzi, opuściliśmy nasze stare miasto dom. Stanowi, sta, stawiliśmy czołu ostremu zimnu, wilgotnym bagnom i palącemu gorącu, aż dotarliśmy do miejsca, które nazywamy teraz naszą stolicą, nowym domem. Po raz kolejny nasz król okazał się kiepski w nazywaniu. Nie wiem, czy warto czytać wszystkie te regały, pewnie to jest mnóstwo informacji, ale wydaje mi się, pogrzeby dla potworów? Całkiem spoko. Gdy potwór się zestarzeje i kopnie w kalendarz, zamienia się w pył. Na pogrzebach bierzemy ten pył i rozsypujemy go ulubionej rzeczy tej osoby. Wtedy jej istota będzie żyła w tej rzeczy. Ech. Doszedłem do minimum na stronę. Mam dość pisania tego. Dobra, przeczytajmy wszystko. Jakby ciekawi mnie to po prostu. Podczas gdy potwory są głównie z magii, ludzie... Okej, dobra, z wody. Ludzie z ich fizyczną postacią są o wiele silniejsi od nas, ale nigdy nie poznają radości wyrażania siebie poprzez magię. Nigdy nie otrzymają kartki urodzinowej zrobionej z magicznych pocisków. Mądre. Oto ja, pisząca tę książkę. Ktoś tu wchodzi i podnosi tą książkę. Zaczyna ją czytać. Och, wybacz, wciąż ją piszę. <laughs> Sprytne. <laughs> No, i zabawne jednocześnie. Dobra, idziemy dalej. Wow, to jest skrzynka pocztowa, wypełniona nieotwartym spamem. Ta skrzynka pocztowa jest podpisana Papyrus. Zerknąć do środka? Tak. Jest pusta. Dobra. Yy, czyli jesteśmy w domu Papyrusa. Zamknięte.
O nie, wlazłem do tego, nie chciałem tutaj wejść, widzowie, przepraszam, jakby cofnęło nas teraz. Ale dobra, raz, dwa, trzy, dostaniemy się jakby na drugi koniec. Raczej nie będzie problem. I sorry, że są takie paski po bokach, ale momentami ta gra no niestety taka jest. Zamknięte. Dobra, jest, no jest pewne, nie dostaniemy się tam do środka, nie ma szans. Dalej płyną te jakby lodowe kry. Nie widzę, czemu tak się dzieje. Co jest? O co chodzi? Papyrus. Siema. Człowieku, pozwól, że opowiem ci o pewnych złożonych uczuciach. Uczuciach takich jak radość z poznania no innego miłośnika makaronu. Podziw dla czyichś umiejętności w rozwiązywaniu zagadek, więc poznania fajnej, mądrej osoby sądzącej, że jesteś fajnym. Te uczucia są pewnie dokładnie tym, co ty, to, tym, co właśnie odczuwasz. Trudno mi sobie wyobrazić, że jak kto jest, tak się czu, jak to jest się tak czuć, nie umiem czytać, <laughs> widzowie. Yy, wskażę wszakże jestem bardzo wspaniały. Nie muszę się ma nawet zastanawiać, jak to jest mieć dużo przyjaciół. Żal mi cię, samotny człowieku. Nie martw się, już nie będziesz dłużej samotny. Ja, wspaniały Papyrus, będę twoim przyjacielem. Nie. Nie, to wszystko jest nie tak. Nie mogę być twoim przyjacielem, jesteś człowiekiem. Muszę cię pojmać. Wtedy spełnię swoje życiowe marzenie. Potężny, znany, szanowany. Oto Papyrus. Najnowszy członek Królewskiej Gwardii. O nie, walka! Papyrus blokuje ci drogę. Jak z nim zawalczę, to go pokonam. Ja nie chcę go pokonać. Czyn, Papyrus. Flirtuj. Co, flirtujesz? Więc w końcu uznaj swoje największe uczucia. Cóż, jesteś szkieletem, który ma wysokie... Jestem szkieletem, który ma wysokie standardy. Potrafię gotować spaghetti, nie mam uczciwych cech. Potrafię gotować spaghetti. O nie, pokrywasz wszystkie moje standardy, to znaczy, że muszę iść z tobą na randkę. Porandkujmy później, a po tym jak cię pojmę. Dobra, na razie jest łatwo. Okej. Papyrus myśli o tym, co ubrać na randkę. Papyrus. Flirtuj. O nie, porandkujmy później. Znowu to samo, dobra. Chyba musimy go zignorować, tak mi się wydaje. Zaatakowałem go. Ups. Dostał hita. Więc mówisz na serio. A więc zobaczmy, czy przetrwasz mój słynny, sławny niebieski atak. Tu, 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 tu. Wystarczy się nie ruszać. <laughs> Łatwo. <laughs> No. Ej! Jesteś niebieski. No. To jest mój atak. Nie. <laughs> Okej, jesteś niebieski. Dobra, tego się nie spodziewałem. Flirtuj. Jest zbyt zajęty walczeniem, by zajmować się twoimi zalotami.
Okej, teraz muszę skakać nad tym, okej. Czegoś takiego jeszcze nie było. Jeszcze wyżej muszę skoczyć? Nie, na szczęście. Zniewaga. Papyrus jest zbyt zajęty walczeniem, by zaakceptować twoje zniewagi. Co wcale nie myślę o tamtej randce. Dobra. Myśli, myśli, na pewno. Zaraz go tutaj pokonamy. O, to jest wysoko! Ojej! O Jezu! O Jezu, jak ciężko. Wysoko było, naprawdę. Sprawdź. Zniewaga. Zniewaga. Zbyt zajęte walczeniem, by zaakceptować twoje zniewagi. Dokładnie. Oj, oj, oj. Ty, robi się tutaj troszkę, że tak powiem. Auć! Niebezpiecznie. Flirtuj. Jest zbyt zajęty walczeniem, by zajmować się twoimi zalotami. Już czuję smak mojej przyszłej popularności. Dobra. Tu, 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 tu. Łatwo, bardzo łatwo. Oj, nie aż tak łatwo. Robi się niebezpiecznie momentami. Papyrus smaruje sobie za uchem słodki sok marki M T T. Dobra. Flirtuj. Jest zbyt zajęty walczeniem, by zająć się twoimi zalotami. Papyrus, naczelny Królewskiej Gwardii. Dobra, jakby to jest pewne, że po prostu... O, panie! Musimy jakby z nim tutaj cały czas flirtować. To jest jakby pewne. Papyrus, niezrównany spagettor. Au! Dobra, nie ruszać się. Robi się coraz ciężej, powiem wam szczerze. Au! Flirt jest zbyt zajęty walczeniem, by zajmować się twoimi zalotami. Hyundai będzie ze mnie taka dumna. Nie będzie, bo ja to wygram. Uwaga. Eee, dobra. Y. Nie wiem, czy ja dobrze robię w ogóle, bo może być też tak, że jak jakby z nim będę jakieś zaloty tutaj robił, to... Nie, raczej nie, to nie jest to, bo jakby wydaje mi się, że jak w tym momencie z nim będę robił zaloty, to będzie inne zakończenie, ale chyba nie, chyba nie. Musiałbym z nim iść na randkę. Dobra. Dalej jest zajęty walczeniem. No come on, gościu, umawiam się z tobą na randkę. Przestań już walczyć. Nie he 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 he. Dobra, już szepczę, więc coś innego. Zbyt zajęty walczeniem, to moimi zalotami, okej. Mój brat. No, coraz szybciej to się dzieje. To na pewno, tego jestem pewien. Papyrus rozważa swoje możliwości. Zniewaga. Co teraz? Będę mieć wiele wielbicieli, ale... Ale co wtedy? Co wtedy się wydarzy? Właśnie, to jest dobre pytanie. Papyrus grzechocze kośćmi. Okej, to dziwne. Flirtuj. Czy ktoś polubi mnie tak szczerze jak ty? Okej, może to jest naprawdę randka. Dobra, dobra. I cyk.
Auć, to było ciężkie do ominięcia. Ale już jakby są coraz inne ataki. Dobra, ktoś taki jak ty, bla bla bla. Mamy kolejny atak. Dobra, ominąłem go, co, co ciekawe. Dobra. Tu, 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 tu. Jest zbyt zajęty. Co teraz powiesz, panie Papirus? A randki mogą być nieco trudne. On cały czas opowiada jakby, więc jakby chyba git, chyba git robię. Nie chciałbym go zabić po prostu. Albo przegrać. W sensie nie wiem, czy dałbym w stanie go zabić. Flirtuj. Ta, ta, ra, ra, na, na. Po tym jak cię pojmę i wyślę do stolicy. Ojć. E! Auć! Bolało. Flirtuj. Papirus jest zbyt zajęty. Mam nadzieję, że to nie będzie tak w nieskończoność, że on będzie wiecznie zajęty. Kogo to obchodzi? Poddaj się. A, dobra, chyba z nim wygrywam, tak mi się wydaje. Ops. Ops. Dobra, uniknąłem niektórych ataków. Coś ostro próbuję, dobra. Teraz co powiesz? Poddaj się albo poznasz mój specjalny atak. Dobra, dawaj swój specjalny atak. Czekam. Czekam na twój specjalny atak. Dobra, i co teraz? Tak, już niebawem się sięgnę po mój specjalny atak. Oj, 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 to było ciężkie. I to też w sumie. Ale za pierwszym razem. Flirtuj. Na, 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 na. Jeszcze chwilę użyję, specjal-, użyję spe-, tego specjalnego ataku. Dobra, to używaj, czekam. Tererere. I choczę, dobra, flirtuj. No, w końcu się uda, no nie ma innej opcji. To twoja ostatnia szansa przed moim specjalnym atakiem. Okej, jesteśmy coraz bliżej. Na, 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 na. I uwaga! Teraz się uda, już tak czuję, że to już jest blisko. Podziwiaj, oto mój specjalny atak. Jezu! Co do diaska? To mój specjalny atak. Hej! Ty głupi psie, słyszysz mnie? Przestań chrupać tą kość. Co ty wyprawiasz? Wracaj tu z moim specjalnym atakiem. Trzy kropki. No cóż, po prostu użyję bardzo fajnego, zwykłego ataku. Papyrus przygotowuje swój zwykły atak. Flirtuj. Jest zbyt zajęty walczeniem, by zająć się twoimi zalotami. Echo to absolutnie zwykły atak. Okej, no jest zwykły. Ta, zwykły atak. Aha, to niezły zwykły atak. Nie jest aż taki zwykły. Jest nawet trudny. Jeszcze pieseł. Jeszcze kości. Ziom. Co to w ogóle ma być? Halo. Aha. Siema.
Ja nie mogę... Aha, mogłem jakby uniknąć tego w taki dziwny sposób. Dziwne, dziwne. Na, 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 na. Czy coś jeszcze mnie czeka? A więc uf. Już wiadomo, nie możesz, puf, mnie pokonać. Co, co, jakby wygrałem, czy nie? O co chodzi? Dokładnie, widzę, jak twe nogi już się uginają. Jednak ja, wspaniały papirus, postanowiłem dać ci litości. Oszczędzę cię, człowieku. Twoja szansa, by przyjąć moją litość. Papirus oszczędza cię. Okej. Wygrałem, widzowie. Udało się. Niuhuhu. Nie mogę nawet pokonać kogoś tak słabego jak ty. Undyne będzie mną zawiedziona. Nigdy nie dołączę do Królewskiej Gwardii. No i litość moich kumpli pozostanie niezmienna. Bądźmy kumplami, co za przegryw. Bądźmy kumplami. Naprawdę chcesz być moim przyjacielem? Tak, zdecydowanie. <laughs> No dobrze. Zakładam, że dla ciebie mogę zrobić wyjątek. Wow, nie, umia- nie mieliśmy nawet pierwszej randki, a już udało mi się wylądować w friendzone. <laughs> Kto by przypuszczał, że jeśli chcesz mieć przyjaciół, wystarczy dać im okropne zagadki i z nimi walczyć. Wiele mnie nauczyłeś, człowieku. Niniejszym pozwalam ci przejść dalej. Podam ci też drogę, po której dojdziesz na powierzchnię. Idź dalej przed siebie, aż dojdziesz do końca groty. Wtedy, gdy już będziesz w stolicy, przekrocz barierę. To magiczna powłoka trzymająca nas, nas pod ziemią. Wszystko przez nią może wejść, ale nic nie może wyjść. Chyba że ktoś ma potężną duszę. Taką jak ty. Dlatego też król chce zebrać ludzkie dusze. Chce zniszczyć barierę za pomocą ich potęgi, dzięki czemu moglibyśmy wrócić na powierzchnię. Och, prawie zapomniałem ci powiedzieć. By dojść do wyjścia, musisz przejść przez zamek króla. Króla wszystkich potworów. On jest, cóż, jest wielkim, puszystym słabeuszem. Wszyscy go kochają, tego gościa. Jestem pewien, że jeśli po prostu spytasz, wybacz panie Dreamur, czy mogę iść do domu? Osobiście poprowadzi cię do bariery. W każdym razie, koniec gadania. Będę czekał w domu na mojego fajnego kumpla. Przyjdź na tą randkę, jak tylko znajdziesz czas. Nie he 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 he. Okej, pokonałem go. <laughs> W ogóle przeskoczył jakimś dziwnym krokiem tutaj. Poleciał lewo, prawo, co nie? A my tymczasem idziemy dalej. To jest to dziwne miejsce. Leży. Nie wiem, co to jest nawet. Dobra, idziemy dalej. Ciekawa walka, naprawdę, podobało mi się. Nie sądziłem, że damy radę tutaj. Siema. Yo!
Też się wymknąłeś, żeby ją zobaczyć? Super. Jest najfajniejsza, co nie? Chcę być jak ona, kiedy dorosnę. Hej, nie mów moim rodzicom, że tu jestem, haha. Dobra. Obok mnie rośnie kwiatek echo. Powtarza ostatnio usłyszane zdanie i w kółko, i w kółko. Obok mnie rośnie kwiatek, powtarza ostatnio usłyszane zdanie, w kółko i w kółko. Ciekawe. Jest i nasz szkielet Sans. Siema Sans. No co, nie widziałeś nigdy gościa z dwoma pracami? Na szczęście dwie roboty umożliwiają dwa razy dłuższe przerwy. Idę do Grillby'ego, chcesz yy, iść ze mną? Jasne. Cóż, skoro nalegasz, odciągnę się od roboty. Tędy znam skrót. Szybki skrót, co nie? Siema wszystkim. <laughs> Witaj Sans, heja Sansuś. O co chodzi? Hej Sans, czy ty przypadkiem nie jadłeś tu śniadania kilka minut temu? Nie, jadłem śniadanie co najmniej pół godziny temu. Pewnie masz na myśli lunch. O, to był żart jakiś. Śmiało siadaj. Ups, uważaj gdzie siadasz. Czasami jakieś dziwaki zostawiają na krzesłach poduszki pierdziuczki. Okej. Nieważne, zjedzmy coś. Co chcesz, frytki czy burger? Burgerek, zdecydowanie. Hej, całkiem dobry wybór. Grillby, podrzuć nam dwa burgery. Poszedł chłop robić burgera. Mogłem zapisać grę i po prostu jakby i tyle, co nie? Ale poszedłem tutaj. Więc co sądzisz o moim bracie? Fajny kretyn, fajny. No jasne, że jest fajny. Też byłbyś fajny, gdybyś cały czas nosił takie ciuchy. Ściągają je, ściąga je tylko, gdy koniecznie musi. No cóż, przynajmniej je pierze. No i mówiąc, to mam na myśli, że się w nich myje. Jezu, te szkielety są dziwne. One są totalnie dziwne. Przyszło nasze żarło. Chcesz trochę keczupu? Tak. Bon appetit. Przechyliłeś butelkę keczupu. Opadła nakrętka i cały keczup wy- wylał się na twój posiłek. Ups. Ech, zapomnij, zjedz moje. I tak nie jestem głodny. W każdym razie, fajny czy też nie, zgodzisz się, że Papyrus się stara. Na przykład jak bardzo chce dołączyć do Królewskiej Gwardii. Jednego dnia udał się do Naczelnej Królewskiej Gwardii i błagał ją, by go przyjęła. Oczywiście zamknęła mu drzwi przed nosem i był, to był środek nocy. Ale rano obudziła się i zobaczyła go, jak wciąż czekał. Widząc jego poświęcenie, stwierdziła, że udzieli mu treningu wojownika. To y, wciąż nie jest dopracowane. To był jakby żart, czy co to było? Ach tak, chciałem cię o coś spytać. O, ważne pytanie.
Czy słyszałeś coś może o gadającym kwiatku? Tak. Więc wiesz już wszystko. Kwiaty echo. Są na każdym zakamarku. Powiesz coś takiego, a będzie to powtarzać kółko bez przerwy. Co z nimi nie tak? Więc papyrus pewnego dnia powiedział mi o czymś interesującym. Czasami, gdy nikogo nie ma w pobliżu, pojawia się kwiatek i szepcze różne rzeczy do niego. Pochwały, porady, zachęty. Przepowiednie. Dziwne, co nie? Ktoś pewnie używa kwiatków echo, by go wykorzystać. Miej oczy szeroko otwarte, okej? Dzięki. Okej, dobra, zrobiło się dramatycznie, ale... No to była dość długa przerwa. Nie wierzę, że udało ci się odciągnąć mnie od roboty na tak długo. Och, tak przy okazji. Jestem spłukany. Zapłacisz za mnie? Tylko dziesięć tysięcy, jasne. Tylko żartuję. Grillby, zapisz mi to do, na zeszyt. Tak przy okazji, <laughs> miałem ci coś powiedzieć, ale już zapomniałem. <laughs> Okej. To nieźle, to niezły sans, naprawdę, niezły, niezły, dobra. Idziemy dalej przed siebie, jakby no, na koniec miasta i mam nadzieję, że tym razem uda mi się dotrzeć do zapisu gry. Siema. Więc wrócili, żeby pójść ze mną na randkę. To już to zbyt na poważnie. Chcę cię zabrać do bardzo specjalnego miejsca. Miejsca, gdzie spędzam dużo czasu. No przecież gadałem przed chwilą. Nie wiem, dokąd my idziemy. What? To mój dom. Aha, dobra, on po prostu zrobił kółko. Dobra. Świetnie. Coś tam się pali z tego, co widzę. Dobra, widzowie, jakby wróćmy na początek miasta, bo tam chyba stało się zapisać grę. I tak też zrobimy. Na samym początku gry, w sensie na samym początku miasta, zapiszemy tutaj grę. Tak więc zostawiajcie łapy w górę i mam nadzieję, że odcinek wam się oczywiście podobał.